Witamy w nauce, która odmienia Twoją skórę. W naturze wszystko jest ze sobą połączone. Powietrze, woda, rośliny. To język cichy, ale potężny, język życia. Podobnie w naszym ciele komórki również się komunikują, przesyłają sygnały i uruchamiają procesy niezbędne do życia, takie jak regeneracja i naprawa. Dziś dzięki biotechnologii roślinnych egzosomów ten język może przemawiać bezpośrednio do Twojej skóry. Rozpoczęła się nowa era w pielęgnacji skóry. Nauka o skórze wkracza w nowy wymiar.
Egzosomy to naturalni posłańcy naszych komórek. To małe kapsułki uwalniane przez komórki macierzyste, zdolne do przenoszenia substancji aktywnych o dużym znaczeniu dla przemysłu kosmetycznego. W tym celu zainspirowaliśmy się naturą, aby spróbować odtworzyć ten proces, tworząc roślinne egzosomy z jabłek uprawianych w sposób zrównoważony. Tak powstała linia Intense Exosomes. Sekret tej linii tkwi w wykorzystaniu naturalnych alfa-hydroksykwasów obecnych w jabłku. Te składniki potrafią delikatnie usuwać z powierzchni skóry zmatowiałe komórki. Regulują nadmiar pigmentu powodujący przebarwienia i potrafią kierować inteligentne składniki aktywne prosto do głębi Twojej skóry. Egzosomy to rewolucyjny składnik aktywny, zdolny do wyrównywania i korygowania przebarwień oraz nieregularnej pigmentacji, odnawiania skóry poprzez stymulację biologicznego złuszczania, regenerację komórkową i odmładzanie, wygładzanie linii mimicznych, poprawę tekstury oraz przywracanie naturalnego blasku.
Widoczne rezultaty, realne odczucia. Potwierdzają to nasze badania kliniczne. Przy regularnym stosowaniu Intense na Twojej skórze przebarwienia i zaczerwienienia widocznie się zmniejszają. Koloryt staje się bardziej jednolity i promienny. Skóra odzyskuje młody, świeży i zdrowy wygląd. Intense na Twojej skórze, nauka, która odmienia Twoją skórę.